Hej, hej, pogrążeni w bólu modowacze, wszyscy, którzy cierpią przez to, że brak nowych modów, ciągle, ciągle czegoś brakuje, ciągle coś nie działa, ciągle jakieś tam błędy wyskakują. Oczywiście jak każdy kolejny patch, wersja dziewięć zero wprowadziła i ten sam problem. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi Wam troszeczkę pomogę, bo ponieważ ostatnim razem robiłem podobny filmik z konfiguracją W R R-a, natomiast teraz już tak walcząc z modami, przez wczorajszy cały, cały wieczór walczyłem, kombinowałem z różnego rodzaju modami, więc dlatego nie, nawet nie próbowałem nagrywać nic, żeby Wam pokazać coś nowego, ale teraz Wam pokażę coś, co odkryłem. Już pewnie część z Was zna dokładnie mody Aslana, a ja dopiero teraz je odkrywam. Oczywiście znajduje się to na głównym forum World of Tanks. Odpowiedni, odpowiedni post. <clears throat> Mamy tutaj coś takiego jak Aslan X V M Mod Installer, którego ściągamy. Jeżeli Wam wyskoczy AdFly, należy poczekać chwileczkę. Skip it. I teraz wybieramy sobie coś takiego jak Aslan Mod Installer. Mod Installer. Tutaj mamy tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie konfigurację X V M-a i ściągamy sobie. No, ja już go ściągnąłem, ale mogę to zrobić jeszcze raz. Nie trwa to kto wie jak długo, chociaż ta strona nie chodzi znowu jak, jak strasznie, jak, jakoś strasznie szybko. Czemu te mody? Podobnie jak w W R R-a, możemy sobie dokładnie skonfigurować, co chcemy, czego nie chcemy i dlatego Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście dajemy uruchom. Tutaj wyskakuje mi coś takiego jak wybierz język używany podczas instalacji, czyli polski. Aha. W międzyczasie trzeba wyłączyć, najlepiej wyłączyć od razu World of Tanks. Wyskakuje nam coś takiego jak kreator instalacji programu Aslan Mod, Aslan X V M Mod. Dajemy dalej.
Oczywiście zgadzamy się. Tutaj kolega za każdym razem pokazuje, jakie, jakie wychodzą nowe poprawki. Działa bardzo szybko, bardzo sprawnie, więc nie ma żadnego problemu. Jeżeli macie standardowo zainstalowaną wersję, wersję <clears throat> C-Games, nie, nie, nie zmieniacie żadnych ścieżek, zostawiacie tak jak jest, dajecie dalej. I teraz tak, własna instalacja. Najlepiej zrobić sobie po, według własnego osądu, samemu ustawić sobie konfigurację, jaka Wam się najbardziej podoba. Fajną rzeczą, naprawdę bardzo fajną rzeczą jest coś takiego jak pokaż opisy. Zaraz Wam pokażę dokładnie, o co biega. E, ogólnie wers-, e, mody Aslana, jeśli chodzi o X V M A, dla mnie są totalnie nieczytelne. E, zob-, wszelkiego rodzaju ikonki oraz opisówkę, która jest nad czołgami, jest dla mnie zupełnie nie, nie do rozgryzienia, nie do zobaczenia, więc dlatego ja cały czas byłem anty, jeśli chodzi o tą wersję. I odrzucam od razu wszelkiego rodzaju bajeranckie rzeczy, bajeranckie ikony, bo to jest, to tylko wprowadza zamieszanie. Dla daltonistów nowoczesne ikony to też się nie nadaje do niczego. Moje, oczywiście jest to moje zdanie, możecie sobie zainstalować tą wersję z bajeranckimi ikonami, ale ja jestem przyzwyczajony do wersji takiej standardowej, tradycyjnej, więc y, ja to od razu wyłączam, daję tylko i wyłącznie hitlog, czyli wersja taka standardowa, naj-, najprostsza, y, bez żadnych cudawianek y, i najbardziej czytelna. Możecie sobie dodatkowo znaczniki nad czołgami ustawić, nazwę czołgu, nazwę pojazdu pokolorowane według sojuszniku, sojusznik wróg, to jest nieważne. Nazwa gracza też jest nieważna, nie interesuje nas, czy Zenek gra przeciwko nas. Ważny jest tak naprawdę czołg, który, który jest. Oczywiście to wszystko jest możliwe, że dodatkowo są tam jeszcze w konfigu Aslana jest możliwość, że jeszcze pokazuje ilość czo-, ilość bitew na danym czołgu, inratio na danym czołgu, ale słuchajcie, tak naprawdę mm, macie się skupić na tym, żeby strzelać do przeciwnika, a nie patrzeć na to, jakie ktoś ma cyferki. Takie jest moje zdanie oczywiście. Ikona markera ratingu W N to jest powiedzmy bez znaczenia. Marker stokowej wieży. Jeżeli pamiętacie, jak wygląda ten marker i będzie wiedzieć, czy czołg ma stokową wieżę, możecie sobie to włączyć. Niski poziom H P, jeżeli czołg ma poniżej dwudziestu pięciu procent, wystaje mu wykrzyknik. To też można sobie zaznaczyć, można nie. Nazwy nad zniszczonymi czołgami. Ja bym, ja to odznaczam, znaczy odznaczyłem. Anielskie skrzydła zniszczonego pojazdu. Taki bajerek, gdzie czołg od, gdzie nazwa, nazwa czołgu zniszczonego przez naszych, bądź też przez przeciwników naszego współgracza odlatuje jakby w górę, dodatkowo jeszcze z wartością trafienia. Dla mnie to jest zbędny bajer, który tylko e, dodatkowo obciąża komputer. Nie ma moim zdaniem to potrzeby tego e, instalacji. Inne ustawienia, e, nazwy drużyn, e, nasz team, e, drużyna przeciwna, jak, jak Wam pasuje, to sobie możecie ustawić. Markery spotowania wrogich czołgów na uszach, czyli tak, tak zwane gwiazdki, ewentualnie innego rodzaju e, znaczniki, który czołg był niewyspotowany, to warto mieć. Zaawansowane ustawienia minimapy. E, tutaj najlepiej ustawić to na wszystko, ze względu na to, że będziemy mieli zasięg rysowania, zasięg spotowania e, oraz, e, oraz maksymalny zasięg rysowania, linię wychyłu działa. To wszystko jest potrzebne, to, to się bardzo przydaje. Pokaż ikony zniszczonych czołgów, to może nie. To jest akurat, to można odznaczyć, bo dodatkowo tylko zostają nam ślady, gdzie który czołg został zniszczony. Nie ma to najmniejszego znaczenia dla rozgrywki. Nazwy graczy na minimapie, oczywiście, że tak, sojuszników, wrogów. Nazwy pełne bądź skrócone mogą być pełne. Nazwy pojazdów sobie wiadomo, że że warto to, warto wiedzieć mniej więcej, gdzie jaki czołg jeździ. To jest bardzo przydatne. Powiększanie minimapy, jak ktoś lubi, żeby ta minimapa była powiększona, to sobie włączacie, wtedy ta minimapa jest, pokazuje się na cały ekran. Przydatne, czasem przydatne. Hitlock. Mm, bardzo fajna rzecz. I teraz tak, włączacie sobie hitlock, na pewno jest potrzebny. I teraz tak, góra, czyli z, z lewej górnej strony, lewy środ-, lewy środek, czyli bardziej w kierunku środka prze-, przerzucone. Tu macie wersję rozbudowaną, tu macie wersję prostszą i wersję kompaktową. Czyli różni się tylko ilością poszczególnych informacji. Powiedzmy, że wystarczy wersja bez, bez nazw graczy, nie wiadomo. Ilość linii, znaczy, <clears throat> warto tam dać na przykład dziesięć, w zależności jak tam wam idzie, ile strzelacie do czołgów, pięć lub dziesięć sztuk. Alarm dźwiękowy szóstego zmysłu, to już jak wam pasuje. Automatycznie loguj się do gry, czyli jeżeli macie, gracie samemu, nikt wam nie wchodzi na, na komputer, wówczas przy, możecie sobie zapisać swoje hasło i w tym momencie gra przy uruchamianiu się od razu będzie automatycznie się logowała, logowała Czasem przydatne, czasem nie. Przepraszam, to moje krzesło akurat zabezpieczenie puściło. <laughs> Pomiń intro, to oczywiście warto. Statystyki graczy z X V M włączone, staty obliczania szansy na zwycięstwo. Można to brać, od-, odhaczyć. Czasem wprowadza zamieszanie, czasem ludzie widzą, że mają sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent szans na zwycięstwo i jadą do przodu. Różnie z tym bywa, także, także jak chcecie. Rodzaj wyświetlanego ratingu na chwilę obecną chyba najbardziej pożądany jest W N osiem i ja sobie tak już ustawiam W N osiem. Efektyw-, o efektywności zapomnijcie, to już jest, że tak powiem, rzecz nieważna. I, i, i najlepiej W N sześć albo W N osiem, jak tam chcecie. Ustawienia w garażu, guziki z cenami to jest akurat bajer przy drzewku rozwoju. Można, nie trzeba tego to zaznaczyć. Odznaki mistrzowskie na pasku czołgu, czyli pokazane jest, czy dany czołg ma już odznakę mistrzowską. Na drzewku rozwoju też będziecie widzieć mniej więcej, jaki czołg ma jaką, jaką odznakę na, zrobioną. Rozbudowane profile, informacje w profilu gracza, to jest fajna rzecz. Dodatkowo wam daje informacje, na przykład ile, ile zniszczyli, <clears throat> ile e, zadali damage'u wasi współgracze, nasi współgracze po twoim podświetleniu, jakieś tam wszelkiego rodzaju dosyć ciekawe informacje, to warto sobie wziąć i zainstalować. Kolorowe drzewko badań, ikony pojazdów Aslan, oczywiście out, to się, to jest jak dla mnie nieciekawe. Save login server, to odznaczamy i paczka modów teraz dodatkowo. Kamera script, dodatk, czyli mamy możliwość ustawiania sobie zoomu. Najlepiej zoom trzydzieści razy z dziesięcioma skokami, będziemy mieli więcej możliwości przybliżania. Oczywiście nie wszyscy lubią zoom moda, to jest zoom in, czyli przybliżanie i należy pamiętać o tym, że owszem, przybliżamy, ma to na celu tylko zobaczenie, gdzie jest tak naprawdę przeciwnik, natomiast strzelamy raczej na wycofanym celowniku, nie strzelamy na, na w pełni zoomie, ze względu na to, że ten pocisk nie jest tak, tak powiedziany, że poleci tam, gdzie, chce, gdzie wy chcecie. Zoom out oczywiście jak najbardziej przydatne, czyli oddalanie kamery. Zwiększ szybkość zoomów, tego, tego akurat nie znam, ale to sobie zaznaczymy. No scroll, to odznaczamy. W momencie, gdy przybliżacie sobie tylko i wyłącznie scrollem i, i przechodzicie od razu w tryb snajperski, wycofanie się z tego nie jest możliwe, także mm, wtedy musicie sobie wciskać albo kombinację klawiszy jaką macie ustawioną, ewentualnie tak jak standardowo jest bodajże pod lewym shiftem. Także to odznaczacie. Domyślny zoom razy dwa można sobie ustawić, usuwa efekt podskakiwania działa po wystrzale zostawić. Dodatkowy wskaźnik zooma na celowniku, czyli tam w boku będziecie mieli pokazane, ile w danym momencie macie przybliżenia. piętnaście metrów circle mode pokazuje ekran pod klawiszem F dziesięć. Jeżeli będziecie pamiętać, że, że, że żeby wciskać ten F dziesięć, to możecie to zaznaczyć. Przy tym, przy tej wartości będziecie już automatycznie spotowani. Można to, można to zaznaczyć lub nie. Damage Indicator, oczywiście ten taki najprostszy, ten jest zbyt bajerancki, ja bym proponował ten taki z celownikiem Melty. Widać obrysy czołgów sojuszników. Od czasu do czasu właśnie robi się w ten sposób, że nie widać obrysów czołgów, więc sobie to lepiej zaznaczyć. Jeżeli ktoś oczywiście nie potrafi grać na kropeczkę, która jest w celowniku, to, to lepiej sobie zaznaczyć. Tego nie znam, powiem szczerze. Mod ostrzega o zbliżającym się wrogu poniżej stu metrów od nas. Tego nie znam i nie wiem, jak to naprawdę działa. To też nie jest, jest dla mnie nowość, czyli jeżeli strzelamy do kogoś z dalszej odległości i ten ktoś nam znika, wciskamy sobie F i strzelamy ciągle w to samo miejsce. No to to jest ciekawostka, ale powiem szczerze, nie wiem, jak to działa. Automatyczne ściąganie, zakładanie modułów, autoteleskop, czyli ściąga nam moduły po zakończeniu bitwy, czyli ustawiamy sobie, ustawiamy sobie, co chcemy, żeby ściągało w pierwszej kolejności siatkę kamuflażową, w drugiej kolejności lornetkę, w trzeciej na przykład skrzyn-, skrzynkę naprawczą, albo zostawmy na ten. Battle Shell, to, to duże cyfry na ikonach amunicji, nie wiem, chyba że ktoś ma mały monitor, to wtedy można to sobie ustawić. Mody do czatu w bitwie, film, filtr czatu i można sobie na przykład dać, że, że ten czat będzie dało się przewijać, bo zwykle jest tak, że ten czat znika, nie da się go przewijać, więc nie wiadomo, kto coś mówił, więc, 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 więc można sobie takie coś zainstalować. Paintball mo-, Paintball mod, czyli mniej więcej pokazuje, gdzie was ktoś trafił, przebił lub gdzieś zrykoszetował. Pokaz-, także dodatkowo ślady po pociskach są kolorowane. Kolorowe okręgi na bazach, żeby było bardziej widoczne, standardowo to jest białe. Jak ktoś, jak ktoś lubi więcej kolorków, oczywiście można sobie zainstalować. I teraz tak, celowniki. Standardowo Jimbo. Mm, chyba najczęściej spotykany, najczęściej używany. Jedni go lubią, drudzy nienawidzą ze względu na dodatkowe linie. Te linie oczywiście można sobie powyłączać. I, i, i chyba najczęściej właśnie spotykany celownik. Mm.
To jest Mjolnir, to jest taka wersja troszeczkę prosta, znaczy prosta, taka... Kiedyś go używałem, ale ja się nie mogłem do niego przyzwyczaić, jakoś tak nie do końca się sprawował według mnie dobrze. Multimap to jest dla tych, którzy lubią troszeczkę kolorków, bajerków i, i, i taki troszeczkę bardziej odbajerzony celownik. Nie polecam, jeżeli macie słabe komputery, to ja bym wam polecał Jimbo zdecydowanie. Damocles Sword. O, to jest bardzo fajny celownik. Bardzo prosty, nie ma żadnych zbędnych bajerów, nic kompletnie. Yy, tylko kółeczko, czas przeładowania, wasze H P oraz ilość pocisków, jeżeli macie magazynek. Bardzo fajny mod, bardzo, ja sobie go bardzo zawsze chwaliłem. A oprócz Jimbo to jest taki jeden z częściej, yy, jeden z częściej używanych przeze mnie. Hardscope to jest celownik historyczny, nie, zupełnie mi to nie odpowiada. Hmm. To jest celownik z cyklu futurystycznych i raczej nie polecam dla słabszych komputerów. Za dużo informacji, za dużo prze, przebajeżenia i jeżeli, jeżeli oczywiście lubicie takie, takie bardziej Gwiezdne Wojny, no to oczywiście możecie sobie dać go, ale dla mnie jest on zbyt bajerancki. Minimalistic. Porównywalny z Damoklesem, też naprawdę świetny, też go kilka razy używałem i bardzo chwaliłem. Także możecie sobie w ten sposób go też zainstalować. Team tego nie znam, ale też widać, że to taki troszeczkę zbyt przebajeżony celownik. Ogólnie polecam Jimbo, Damoklesa i Minimalistic. Te trzy celowniki są naprawdę świetne i, i to Wam polecam. Kalkulator efektywnego pancerza własnego pojazdu. To w zależności od tego, jak się skontujecie, pokazuję Wam, czy dobrze, dobrze jesteście skontowani. Oczywiście więcej informacji na, na, na ekranie, więcej, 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 więcej zamieszania po prostu, możemy w ten sposób powiedzieć. Celownik serwerowy, niektórzy się pytali, po co ja włączam celownik serwerowy. Fajna rzecz, czasem się przydaje. Ja sobie włączyłem celownik niebieski ulepszony. Infopanel. Jeżeli najedziecie na czołg, pokażę Wam jego, jego statystyki. Powiedzmy tak sobie szczerze, nie wiem. Możecie go spróbować sobie zainstalować, jeżeli jesteście mniej graczami obytymi, mniej więcej mniej, wie, mniej wiecie o czołgach, ale to dodatkowo też zajmuje waszą uwagę i no to na wasz, jak będziecie chcieli, to możecie sobie wziąć i zainstalować. Wskaźniki wychyłu działa, czyli ograniczniki dla poszczególnych dział.
Przydatny na, na wszelkiego rodzaju T D K, które mają słaby wychył działa, przydatne w przypadku artylerii. Możecie sobie spróbować jakoś tam poinstalować, który wam się przydaje. Raczej nie za nie grube, tylko raczej jakieś cieńsze, żeby nie one się nie, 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 nie przy... <clears throat> Bo tak to zajmują tylko miejsce i gorzej się przez to widzi. Niestandardowe ikony pocisków to jest zbędny bajer. Można to zainstalować, jeżeli ktoś lubi bardziej wersję kolorową. Faworyt serwer to jest fajna rzecz. Jeżeli logujecie się na przykład tylko i wyłącznie na serwer E U dwa, automatycznie Wam zapamiętuje ostatni serwer, do którego się logowaliście i wtedy, wtedy jest, od razu będziecie wchodzić na ten serwer. Panel zniszczeń. Tu macie z Gambita. Jest dodatkowo jeszcze z, z kontowaniem się. Macie i macie Zeiss. Ja bym zainstalował w tym momencie tego Zeiss i pokazuję. Najważniejsze jest tylko to, żeby pokazywało Wam, z czego, z czego do Was strzelają i, i, i czasem czas przeładowania. To oczywiście te, te damage panele będzie można sobie później zmieniać na takie, jak używaliście do tej pory, ale ta paczka ma, w tej paczce są te dwa damage panele. Zegar w garażu, po prostu pozycja pod guzikiem bitwa, nie nad guzikiem, tylko pod guzikiem bitwa, bo wtedy obniża się i gorzej to wygląda. Także lepiej sobie wziąć i pod guzikiem. Pokaż datę, dni tygodnia, angielskie, polskie mamy. Mm. I teraz tak, no fog, no fog, y, to jest y, inaczej max fairplane, to się, y, czyli maksymalna widoczność y, powyżej iluś tam set metrów, mapa zaczyna się robić taka lekko przymglona, a tutaj daje wam to jednak, jednakową przejrzystość, także to sobie zostawiacie, zresztą widzicie fog, czyli mgła i bez mgły, także jest, jest to bardziej lepiej widoczne. Tank carousel, jeżeli ktoś ma dużo czołgów, ustawia sobie trzy rzędy, jeżeli ktoś ma mało czołgów, dziesięć, piętnaście, ustawia sobie jeden lub dwa rzędy. Premium Hangar, oczywiście jeżeli nie macie konta premium, ustawiacie, klikacie sobie i pokazuję wam hangar tak jakbyście mieli, tak jakbyście mieli konto premium. Osobiście hangar nie premium mi się bardziej podoba. Radial menu.
Mm, jeżeli naciśniecie sobie C, od razu to radio menu będzie wam wysyłać informacje do, do, was, do własnej drużyny, że przeładowujecie. Bardzo przydatna rzecz, ja to bardzo polecam. Save shot. W przypadku, gdy strzelacie do przeciwnika, który został zniszczony, blokuje wam to na półtorej sekundy strzał. Chyba nie bardzo opłacalne ze względu na to, że czasem przeciwnik stoi za jakimś wrakiem i wy najeżdżacie na niego i nie będziecie wtedy strzelać. Także ja bym to proponował chyba odznaczyć, chociaż nigdy tego, nigdy tego nie stosowałem, ale wiem, że raczej to nie działa na tyle dobrze. Może, możliwe, że mylę się, wtedy napiszcie w komentarzach, czy rzeczywiście działa to, jest, jest to fajne. Statystyki z tej sesji oczywiście zaznaczamy, wtedy mamy informację, ile co zrobiliśmy, podsumowanie. Spot Messenger, czyli informacje, jeżeli zostaliście wyspotowani, wysyła automatycznie, wysyła automatycznie informacje, że zostaliście wyspotowani. Włącz w wojnach klanów, w bitwach treningowych, wzywaj pomocy po wyspotowaniu, pinguj swoją pozycję na minimapie. Rozkazy z minimapy tylko dla plutonu. No to akurat nie, nie jest potrzebne. Bardzo dobra rzecz. Zatrzymanie ruchu drzew i liści. Dla wszystkich, którzy mają słabsze komputery, obowiązkowa rzecz. Tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent, znaczy może nie dziewięćdziesiąt procent, ale pięćdziesiąt procent obciążenia generowania ruchu, nie ruchu, tylko generowania obciążenia procesora w wocie, to jest właśnie roślinność. Ona jest nie do końca dopracowana, stąd też i roślinność jest dużym problemem. Widzicie zresztą czasem, jak wam się powtórka odpala, macie włączoną trawę i jak ta trawa się po pewnym czasie dopiero odświeża. Pracuje, bo Wargaming pracuje nad, nad, nad tego typu rzeczami, ale ja proponuję zatrzymanie ruchu drzew i liści. Na pewno wam to da więcej do, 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 <clears throat> do F P S-ów. Także to od razu zaznaczajcie. Team H P Pool Bar na górze pokazuje wam, ile drużyna przeciwna ma jeszcze, jeszcze życia. Powiem szczerze, zainstalowałem sobie z ciekawości, robi dodatkowe zamieszanie, nie, dodatkowo jeszcze więcej informacji na ekranie. Jeżeli chcecie, koniecznie zainstalujcie, jeżeli nie, raczej ja bym proponował, proponował tego nie brać.
Tutaj macie dodatkowe komunikaty to do odznaczenia, dynamiczne okręgi na mapie. To jest przydatna rzecz. I teraz tak, dodatkowo jeszcze można sobie wybrać pliki, pliki pobieralne, czyli minimapy w wysokiej rozdzielczości Locastana. To są, mini, to są tylko i wyłącznie minimapy bez wszelkiego rodzaju oznaczeń, bez pokazywania, pokazywania informacji odnośnie czołgów, gdzie one się znajdują, bez linii, bo tym jest, za to jest odpowiedzialny X V M. I można wziąć przy słabszych komputerach, nieważne. <clears throat> Teraz sobie odznaczę, chociaż mam komputer nie mam słabszy, ale akurat zwykła standardowa mapa mi wystarcza. Lepsza widoczność czołgów, tfu, nie czołgów, przepraszam bardzo, tylko wagonów w miejscach, gdzie one są. No, oczywiście te wagony są pokolorowane na różne kolory, potrzebne lub nie. Jak, jak to lubi. Białe wraki czołgów, jeżeli lubicie tą opcję, to sobie zaznaczacie. Modyfikacje dźwiękowe. Obniżają F P S rzeczywiście lepiej, jeżeli ktoś nie wystarczają mu standardowe dźwięki, zostawiacie tutaj jak jest. I teraz tak, ikony klanowe dla X V M. Ja bym wystarczyłoby tylko dla stu pięćdziesięciu najlepszych klanów. Nasz klan się znajduje w, czyli Who Is Next, znajduje się w tych stu pięćdziesięciu klanach, więc, <laughs> więc mi to wystarcza. I nie ma też sensu ściągać sto trzydzieści trzy mega więc dla, dla wszystkich klanów E U, więc w zupełności wystarcza tylko takie zwykłe ikonki, bądź całkiem to odznaczać. Pionowe drzewka badań, czyli stary wzór, stary wzór drzewek badań. Jeżeli chcecie, żeby zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało, to sobie wrzucacie i jest ok. I teraz dajecie dalej. Czysta instalacja, wszystkie modyfikacje w Resmo zostaną skasowane. Tak, to jeżeli do tej pory mieliście jakieś instalacje, dajecie, dajecie tak, dalej, instaluj. Jednocześnie program sobie pobierze te, te modyfikacje, które, które Wam brakują. Kończenie instalacji, chwila, moment, macie wszystko skonfigurowane. Dużo schodzi z ustawieniami, czego chcecie lub nie, czego nie chcecie.
niż z samym instalowaniem. Powiem szczerze, kolega tutaj robi naprawdę świetną robotę i na razie sobie skorzystam z tej paczki. Oczywiście, jeżeli będą już wszystkie mody, jeżeli będzie to działało, to, to, to no, będziemy, będziemy mogli dalej korzystać z paczki W R R-a bądź też z paczki Loretaja, których też serdecznie pozdrawiam. Na samym zakończenie macie jeszcze dodatkowo, żeby Wam X V M w ogóle działał, musicie sobie wejść na stronę X V M-a i zaktywować, yy, zaktywować, zalogować sobie i aktywować statystyki, ponieważ bez tego X V M Wam nie będzie działał i, i, i musicie sobie wejść na stronę. W tym momencie logujecie się poprzez tak jakby stronę W O T A, bo wtedy Was strona X V M-a prze-, przerzuci na, do strony wotowskiej i będziecie się wtedy mogli zalogować, zainicjować sobie swoje statystyki i cieszyć się X V M-em, bądź też nie cieszyć, jeżeli będziecie widzieć, jak, jakich macie graczy w drużynie i jak, jacy gracze są w drużynie przeciwnej. Dobra, na szybkiego, długo, gad-, dużo gadania, ale sądzę, że troszeczkę Wam pomogę, bo bardzo byliście zadowoleni z opisu W R R-a. Tutaj mam nadzieję, że też Wam mniej więcej podpowiedziałem, co wybie-, co wybrać, czego nie wybierać i, i, i ta informacja się dla Was okaże bardzo przydatna. No, dzięki, do usłyszenia.